Siema, dzisiaj opowiem wam o takiej rzeczy, o której bardzo chciałem dawno nagrać, mianowicie kostki. Ale po kolei, jakie to są kostki? Bo to nie są firmowe kostki, to i dlatego po kolei. To jest kostka trzy na trzy, kupiona za około piętnaście złotych w sklepie A B C w mojej miejscowości. Tak samo to za piętnaście złotych w mojej miejscowości. To za dychę, tam kiedyś dawniej też. I tutaj też za jedenaście złotych. <clears throat> Też w mojej miejscowości, ale ta trójka jest w kolorowym plastiku, jest po prostu ogólnie dostępna. I co ja wam dzisiaj chciałem o nich, tych kostkach powiedzieć? Przede wszystkim te kostki wyglądają, po pierwsze są tanie, co już powiedziałem, że jak mówiłem ich cenę, więc no tak to jest, że one są po prostu tanie. No i po prostu teraz pokażę wam, jak się ruszają. Mniej więcej. Dobra. piętnaście złotych, trójka z Chińczyka. jedenaście złotych. Dycha ta się rusza trochę gorzej, ale w sumie dość sporo na nie układałem już przez cały okresu i trójka też bardzo fajnie się rusza. Fajnie się ruszają te kostki i tym filmem chciałem wam pokazać, że naprawdę nie trzeba kupować Dajanów, które kosztują po czterdzieści złotych, nie trzeba kupować kostek, jak widziałem ostatnio na Allegro po stówę trójek, tylko wystarczy i do sklepu, na przykład w Stokroce w innej, w innej miejscowości, jak widziałem, ta kostka, ta trójka chodziła normalnie właśnie po jedenaście złotych, niecałe dwanaście. Więc naprawdę warto. Po pierwsze, te kostki są dobre na początek. Są dobre na początek. Jesteście w stanie na, na tej kostce po prostu elegancko nauczyć się układać. Po drugie, jesteście w stanie na tej kostce uczyć się takich metod bardziej zaawansowanych stricte. Czyli jesteście już w stanie na niej wypracowywać Friedrich, ewentualnie Rój, jak to woli, czy jakąś inną metodę, jakiej się po prostu uczycie dla szybkiego układania. Natomiast te kostki mają wady, ale o nich powiem, a w sumie teraz mogę powiedzieć o wadach tych kostek. O tej kostce mogę powiedzieć tylko tyle, że po prostu układanie na niej dłużej się trochę robiła, bo sklekotana trochę było bardzo i dlatego. Ale tak, to myślę, że na początek naprawdę, jakby na początek dostał taką kostkę, to byłoby spoko.
Ta kostka jest pospolita i na początek jest bardzo dobra, ale niestety chyba jeżeli chodzi o jakieś takie szybsze układanie, to może być problem z nią. Chyba że po prostu teraz ja, bo już ostatnio układam na tak szybkich kostkach, że problem jest z zadłużeniem na tej. Ta kostka ma taki jedyny problem, ale nie jest to jakiś taki mega duży problem, po prostu jest troszeczkę chyba mniejszy tam. Nawet nie wiem ile, milimetr, może dwa. Co nie jest też dużym problemem, bo przez bardzo długi czas układałem na Zancim pięćdziesiąt pięć, więc to też jest raczej spoko. I tyle, to ja ci dokładam ją. A tamta kostka z Chińczyka to jeszcze jest pomieszana. Yy, jest taka historia, że po prostu czasami brudzi ten plastik ręce, ale nie jest to naprawdę jakoś wyjątkowo problematyczne, ale brudzi niestety, jak się wyjmuje elementy. Także w tym filmie to myślę, że byłoby na tyle. Ewentualnie, wiecie co, czekajcie chwilę. Przyniosłem tutaj Liona Lunhuja i Xiangshu Gem. Co prawda ta kostka jest dość tania, kosztowała mnie dwanaście złotych, ale, ale i tak to już chyba po prostu Xiangshu, firmowa kostka i więc po prostu, ale widzicie, no porusza się w miarę tak samo jak w miarę tak samo jak ta kostka na kolorowym plastiku, tak mniej więcej prawie tak samo. A Lunhui mój jest fajny, mój się fajnie układa. Myślę, że o Lunhuju też nagram y, odcinek osobny, więc myślę, że będzie spoko. No jeżeli chodzi o to, to tyle naprawdę. Mm. Te kostki są porównywane do tych, które chodzą naprawdę świetnie. Nie mam małolongów, nie mam weilongów, ale naprawdę mam takie fajne kostki, zwłaszcza te cztery. Więc jeżeli szukacie kostki na początek, bądź chcecie po prostu trenować, no to pobieracie budki, idziecie do sklepu, kupujecie, bierzecie i układacie. Bo naprawdę nie trzeba szukać po netach jakichś firmowych kostek, które będą kosztować was cały majątek, a naprawdę dycha i może nie może dycha i coś i macie naprawdę ciekawą kostkę. I dobra, to byłoby na tyle, bo się trochę rozgadałem bez sensu, a nie o tym miał być ten filmik. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo.